Siema, dzisiaj jestem z moim bratem i dzisiaj będziemy reagować na nową piosenkę ekipy. Przywitaj się, bo zapomniałeś.
Siema. Siema.
Zaczynaliśmy od zera, dziś robimy melanż w chacie Justina Biebera.
Kto by pomyślał, życie tak szybko się zmienia.
Sezon trzeci się zamyka, za to czwarty się otwiera. Cała ekipa leci za ocean. To dzieje się tu i teraz.
Nieważne gdzie będę, lecz ważne z kim jadę. Zbieram
Nie, to jest zarąbiste. Jak ty myślisz?
Mhm.
Mi się w cholerę podoba, ale zobaczymy z czasem.
swoją brygadę, lecimy na wyprawę. Nie martwię się deszczem, pod parasolem marzeń. Nie mamy żadnych barier, póki jesteśmy wszyscy razem.
Ocean to spore jacuzzi, cała planeta dla mnie all inclusive. Mam swoich ludzi, domy dobieram sobie do stylowy. Świat był zamknięty na kluczy, trochę zepsuło to nam sezon drugi. Jesteśmy głodni podróży, słońce wychodzi po burzy, pora się ruszyć.
Jeśli życie to lekcja, swoją dobrze pamiętam. Codziennie chcę być lepsza, by wady przezwyciężać. Na czyimś filmie widzę moją ksywkę, ale to kolejny clickbait. Wszędzie opinie, pora odpocząć na wyspie, jest zajebiście.
Dobrze się zaczyna.
Patec wodzirej, ze mną melanż to nie bankiet. Miałem tu zajrzeć jedynie na chwilę, no a wyszedłem stąd dopiero rankiem.
Nie, mi się to podoba, a ci?
No.
Trochę melepeta, trochę rzezimieszek. Czasem trzeba sobie zrobić reset. Globus jest dziurawy od pinesek. Sorry, będę kończył, no bo muszę lecieć.
Lecę po styl, jak po wygraną.
Robimy
Tak jak Cristiano, wracam do gry. Kiedy czuję lato, wybiegam na basen tak jak na Old Trafford dziś. Nie martwię się pracą, gdy się bawię z moją bandą. Gdy się bawię, to na bogato, wypijmy za to. Nowy sezon czas zacząć. Nowy sezon czas zacząć. Raz, dwa, trzy.
Nieważne gdzie będę, lecz ważne z kim jadę.
Nieważne z kim jadę, swoją brygadę, na wyprawę.
Zbieram swoją brygadę, lecimy na wyprawę. Nie martwię się deszczem, pod parasolem marzeń. Nie mamy żadnych barier, póki jesteśmy wszyscy razem.
Nie no, ej, mi się to tak podoba, a ci, Oli? <laughs> Te moje gugi. Ej, podoba ci się ta piosenka?
No.
<laughs> Ja pierdzielę.
Średnio pływam, za to na plaży chcę często bywać.
Ale słabo.
Daj mi drinka, to żaden problem chyba. Kłopoty znoszę
Nie?
No, zrąbała.
pod dywan, nie. Życie to tylko chwila, zobacz, jak szybko
Mija, moje marzenia to ósma bila.
Ja zrąbała.
Mówią mi Michael, niedawno skończyłem walkę. Wróciłem z płacem, czas na wakacje. To jedyne, czego pragnę. Poreszkę mam, mogę ci przysiąc. Chcę jedną
Skąd oni mają helikopter?
Gdzieś tam z walizką.
Na pierwszy wyjazd z ekipą. Nadal jesteśmy razem, pomimo Lecimy Poleżeć w cieniu palm.
Ej, kto to jest? No cicho bądź, bo to jest Mulcix.
Nie patrzę na zegarek, dzisiaj mnie na to stać. Barman leje do szklanek płyn, który spowalnia czas. Płyn, który spowalnia.
Nieważne, gdzie będę,
Nieważne, z kim jadę, zbieram swoją brygadę na wyprawę.
lecimy Nie martwię się deszczem, pod parasolem marzeń. Nie mamy żadnych barier, póki jesteśmy wszyscy razem. Jesteśmy wszyscy razem.
Ej, jak się to skończy, włączymy od nowa i będziemy wtedy oceniać, jak każdy zaśpiewał, okej? Oli? Okej?
No.
Jesteśmy wszyscy razem.
Stoję w promieniach słońca, mógłbym tu stać bez końca. Jak piłkarz po zawodach, bo w końcu nie
Ale mi się najbardziej podoba te.
Mi się refren podoba w cholerę.
No, mi też.
W korkach. Jak pora nocna, to podaj wiosła, bo popłyniemy. Co będzie rano, czy było warto, weź o tym nie myśl.
Słońce, hotel i plaża, drogę ci mogę wskazać. Oddech chcę tylko złapać, domu został mój strój wędkarza. Proszę bez komentarza, dziś nie zarzucam nigdzie wędki. Podziwiam ten nieba błękit i słucham takie piosenki jak ta.
Znowu zabieram swój paszport, bo w życiu ciągle mi mało. Na ubraniu logo z
Marcelo, ona już śpiewała?
No, na początku.
Stoi Camaro. Najlepszy rok mego życia, więc jedyne, o co proszę, niech Łukasz dokończy zwrotkę.
Do zobaczenia w kosmosie.
<laughs> Ja.
Gdzie będę, nieważne gdzie będę.
Ej, Łukasz powiedział to w ekipie.
No dobra, cicho. Brygadę.
Lecimy
Na wyprawę.
Refren jest bardziej odporny.
Mhm.
Nie mamy żadnych barier, póki jesteśmy wszyscy razem.
Koniec? Koniec.
Zatrzymaj na chwilę. Marcel, jakbyśmy jeszcze nie skończyli i ono by to jakby zrąbało, to po wszystko zrąbie.
Ekipa będzie miała za 2 miliony subskrypcji. Dobra, teraz oceniamy. To włączamy od nowa i oceniamy.
Refren jest na pierwszym miejscu dla mnie. A dla ciebie? Ale mów, a nie kiwasz głową.
No, ona jest najlepsza.
Zaczynaliśmy od zera, dziś robimy melanż w chacie Justina Biebera.
Kto by pomyślał, życie tak szybko się zmienia.
Sezon trzeci się zamyka,
za to czwarty się otwiera. Cała ekipa leci za ocean. To dzieje się tu i teraz.
Nieważne, gdzie będę, lecz ważne, z kim
Kim jadę, swoją brygadę, na wyprawę.
Nie martwię się Pod parasolem marzeń nie mamy żadnych barier, póki jesteśmy
Ja o siebie wiem. Ała. Wszyscy razem.
Ocean to spory jacuzzi, cała planeta dla mnie all inclusive. Mam swoich ludzi,
Nie wiem, czemu on skoczył do stawu.
do stylu.
Piąte miejsce, Friz ma piąte miejsce dla mnie.
Zepsuło to nam sezon drugi. Jesteśmy głodni podróży. Słońce wychodzi,
Piąte, bo mi się nie podoba to za bardzo.
To lekcja, swoją dobrze pamiętam. Codziennie chcę być lepsza, by przezwyciężać.
A Wersow?
Na czyimś filmie widzę moją ksywkę, ale to kolejny clickbait.
Wersow ile?
Wszędzie opinie, pora odpocząć na wyspie,
Ej, dla ciebie?
Czekaj.
jest zajebiście.
Patec
Wersow dla mnie no czwarte.
Ze mną melanż to nie bankiet, miałem tu zajrzeć jedynie na chwilę. No a wyszedłem stąd dopiero rankiem.
Patec drugie.
Trochę rzezimieszek, czasem trzeba sobie Globus jest dziurawy od pinesek.
Podoba mi się.
Sorry, będę kończył, no bo muszę lecieć.
Jak po wygraną, tak jak
Robimy
Szóste miejsce.
Kiedy czuję lato, wybiegam na basen tak jak na Old Trafford dziś. Nie martwię się pracą, gdy się bawię z moją bandą. Gdy się bawię, to na bogato, wypijmy za to. Nowy sezon, czas zacząć.
Trąba trzeci. Te? Szóste?
Mhm.
Nowy sezon, czas zacząć.
Czemu?
No tak.
Nieważne, gdzie będę, lecz ważne,
Z kim jadę, zbieram swoją brygadę na wyprawę.
Nie martwię się deszczem, pod parasolem marzeń. Nie mamy żadnych barier, póki jesteśmy wszyscy razem.
Nie, mi się ta piosenka mega podoba, lepsza niż Ekipa, mi się wydaje.
Średnio pływam, za to na
Nie no, na ostatnie miejsce.
Drinka, to żaden problem chyba.
No.
Kłopoty zmiotę
Ona zrąbała całą tą piosenkę.
Tylko chwila, zobacz, jak szybko mija. Moje marzenia to ósma bila. Pokażę ci, jak się ją wbija.
Mówią mi Michael, niedawno skończyłem Z płacem, czas na wakacje.
Michael?
To jedyne, czego pragnę,
Nie wiem, już się pogubiłem, co ja mówiłem.
Na pierwszy wyjazd z ekipą. Nadal jesteśmy razem, pomimo tylu zmian. Lecimy na Hawaje, poleżeć w cieniu palm. Nie patrzę na zegarek, dzisiaj mnie na to stać. Barman leje do szklanek płyn, który spowalnia czas. Płyn, który spowalnia.
Nieważne, gdzie
Będę, z kim jadę, zbieram swoją brygadę na wyprawę.
Nie martwię się pod parasolem
Się deszczem.
Dobra, nie umiem jeszcze tego śpiewać. A, zapomniałem czegoś powiedzieć. Na tym kanale już będzie wszystko. Roblox, Minecraft, reakcje, wszystko. Bo Roblox z Minecraftem mi się już znudził.
Najpierw
A w ogóle po tamtym jak straciłem konto na Robloxie i mam nowe.
Stoję w promieniach słońca, tu stać bez
Krzychu.
No.
końca. Jak piłkarz po zawodach, bo w końcu nie stoję w korkach. Jak pora nocna, to podaj wiosła, bo popłyniemy.
A Krzychu ile?
Co będzie rano, czy było warto, lecz o tym nie myśl.
No nie wiem, ja już nie wiem, co ja mówiłem w ogóle.
Słońce, hotel i plaża, drogę ci mogę wskazać. Oddech chcę tylko złapać, domu został mój strój wędkarza. Proszę bez komentarza, dziś nie zarzucam nigdzie wędki. Podziwiam ten nieba błękit i słucham takie piosenki jak ta.
Znowu zabieram swój paszport, bo w życiu ciągle mi mało. Na ubraniu logo z ważką, w garażu stoi Camaro.
No! Ona już trzeci raz śpiewa.
Najlepszy rok mego życia, więc
No dobra, mówiłaś już to 3 razy.
No nie trzy razy, tylko dwa razy.
jedyne o co proszę, niech Łukasz dokończy zwrotkę.
Do zobaczenia
Do zobaczenia w kosmosie.
w kosmosie.
Nieważne gdzie będę, nieważne gdzie będę, nieważne gdzie, nieważne gdzie lecz ważne z
Nie będę, z kim jadę, zbieram swoją brygadę, lecimy na wyprawę.
Nie martwię się Pod parasolem marzeń nie mamy żadnych barier, póki
Deszczem. Jesteśmy wszyscy razem. Dobra, mi się ta piosenka mega podobała.
Co Mini Mike robi? Naprawdę. Marcel. A co Mini Mike?
Mi się ta piosenka podobała.
Marcel, a co Marcel?
A chcecie więcej takiego czegoś?
Marcel?
To zostawcie łapkę.
Czy naprawdę kapelusz ruchał Mini Mike'a? <laughs> W samym końcu, jak leżeli na trawie.
<laughs> Ty jesteś idiotą? O kurde.
Tak.
Dobra, kończyłbym to. Mi się ta piosenka mega podobała.
Tylko na końcu kapelusz.